Hej, witajcie w trzecim niespodziankowym filmiku informacyjnym. Dziękuję, że jeździ jakiś motor. Nie miał kiedy. Nieważne. Słuchajcie, 100. odcinek to jest dobra okazja, żebyście wy mogli zapytać mnie o cokolwiek chcecie. Dlatego 100. odcinek to będzie Q&A. Wow, w końcu. Wiele osób to prosiło i myślę, że to jest też dobry moment, żebyście mogli zapytać mnie, o co chcecie. Ja się w sumie dosyć długo przed tym wzbraniałem, więc mam nadzieję, że będziecie pytać o bardzo ciekawe rzeczy. I już tłumaczę, jak to będzie mniej więcej wyglądało, ponieważ no, daliście mi popalić z Czachvision Song Contest, to myślę, że dla każdego z Was będzie przeznaczone tylko jedno pytanie, bo chciałbym, żeby jednak tych pytań było, te pytania były od wielu osób, nie tylko od jednej, czy ciągle tych samych, więc chciałbym, żebyście też pomyśleli nad tym, o co rzeczywiście chcielibyście mnie zapytać, skoro macie taką jedną szansę. Jeżeli tych pytań będzie naprawdę dużo i nie wszystkie zmieszczą się do odcinka, nie martwcie się, postaram się odpowiedzieć na jakimś live'ie w najbliższym czasie, więc nic raczej nie powinno przepaść. Chyba że uznam, że jakieś pytanie jest niestosowne, jest zbyt prywatne i nie chcę na nie odpowiadać. No i chciałbym, żebyście nie pytali mnie o Czachwizję, bo to nie jest raczej okazja do pytania o ten konkurs. I też w komentarzach nie piszcie o tym, ponieważ będę banować na stałe. Więc nie mam tutaj litości, bo moja cierpliwość się skończyła pod tym względem. I myślę, że nie warto pytać też, co sądzę o jakiejś piosence z jakiegoś roku. Myślę, że te Q&A po półtorej roku nagrywania Byle do Maja to jest okazja, żeby zapytać mnie o coś fajnego, więc liczę na wasze odpowiedzi w komentarzach, w sensie pytania, bo ja będę odpowiadać, ale wasze odpowiedzi nieważne. Pytajcie w komentarzach, każdy ma jedno pytanie, do kiedy? Do wtedy, kiedy będę nagrywać, no to myślę, że spokojnie do środy możecie pytać. I cóż, zaraz krótko po tym filmiku wpadajcie na Twitcha, bo będę losować półfinały w Czachwizji, także myślę, że też będzie Was to w jakiś sposób interesowało. Bye!